Witam na zakładzie komputerów popsiutych. Co dzisiaj mamy popsiute? Mamy popsuty komputer, a właściwie nie popsuty, a mamy komputer, yy, który klient rozłożył, chciał zmienić zasilacz, no i nie dał rady poskładać. No, normalna rzecz, jak ktoś nie jest informatykiem, to... Czy, znaczy no, serwisantem, bo informatyk to, to raczej programista, nie jest serwisantem, nie jest technikiem, to może sobie nie poradzić. Komputer dosyć duży, stacjonarny, a więc yy, no to wiadomo, podjęliśmy się skończenia tego, z tym, że w dużej mierze opiera się to na czyszczeniu. Komputer był strasznie brudny, takim brudem zaklejonym, takim już wilgotnym, a więc wszystko było myte bardzo dokładnie. No poza elektroniką było myte, typu obudowy wentylatory były myte na mokro, elektronika przedmuchana w miarę możliwości. Także zapraszam do oglądania. A i przepraszam, bo prawie przez całą długość filmu dosyć mocno szumi klimatyzacja. No niestety wolimy nie zamarznąć i, i tak musiało być. Trzeba mu to i tak zdjąć chłodzenie, zmienić pasty. To jest w sumie, nie wiem jaki jest procesor, ale no jest, płyta jest fajna. Ma też już podstawkę M dwa, jeden gaming, także płyta taka trochę bardziej wyższego poziomu niż, niż najniższy. Chłodzenie dosyć duże, chociaż bardzo nie lubię tego montażu w tą stronę. Nie wiem, czy to można zmienić, czy nie można w tej podstawce, to sprawdzimy. I tak musimy je zdjąć, zmienić pastę. No i odkurzony był strasznie kurzu i jeszcze jest, bo kompresorem się nie wydmuchał, trzeba to na mokro szmatką wytrzetrzeć. I piątka sześć tysięcy sześćset K. Spoko. Teraz tak backplate wypada. To nie trzeba było nagrywać. Zobaczymy, czy to się w tą stronę zakłada. No bez najmniejszego problemu w tą stronę się zakłada. Tu brakuje jednej śrubki, kurde no. Dobieramy taką śrubę? Bierzemy może, nie? No, rób przymiarkę teraz. Czy coś będzie brakowało, czy nie? O. Powiem ci, że ja nie widzę powodu, żeby to miało być w inną stronę mocowa-, mocowane. W ogóle ramy są w jednym, w tym. Powinny być w drugim slocie. Ta płyta niestety jest odrobinę krzywa, ten backplate też nie leży. Nie było jednej śrubki od backplate'u, także mogłem pokrzywić, a nie wiem, nawet nie wiemy, czy ten komputer działa, bo klient nie był w stanie się do końca określić, co tu mogło pójść nie tak.
Być może go rozbiorę dlatego, że był uszkodzony, ale no to nic. No, na szczęście ten komputer trafił w odpowiednie ręce. Do spa dla komputerów. W łeb się pierdolę. Szanowny panie, albo możemy to teraz wodą wypłukać. O, zobacz, jak to jest brudne. Pędzelkiem pod wodą i potem suszyć, jeszcze kompresorem. Tak samo tu można każdy wentylator, tu są te rozbieralne. Też chyba, a może jednak nie. No to już się wyjaśniło. No, nie ma tu człowienia. Tu może, o tu jednym chyba jest, bo by po prostu wziął, wyciągnąć z śmigiełka i też pod wodą umyć. Potem na nowym smarze poskładać już. Ale tu chyba nie ma dostępu jakby. No chyba jest różnica. Na czarnym tego nie widać, bo to wygląda było brudne na czarnym. No jest różnica w cholerę. No i obudowa już wstępnie, znaczy wstępnie, tu już całkiem wyczyszczona, wysuszona płyta na miejscu. Chłodzenie na razie luzem postawimy na niej, zasilacz podepniemy, włożymy grafikę, sprawdzimy, czy to w ogóle działa ten sprzęt. Dobra, pierwsze odpalenie. Szukamy przycisku power. Prawdopodobnie jest tu. Aha, bo ja nie dałem nawet wentylatora do tego. Nie wiemy, czy to w ogóle ruszyło. A, no prądu nie wpiąłem, dobra. Ops, coś z jakiejś przetwornicy słychać. Na razie grafika jest testowo włożona nasza. Zobaczymy, czy będzie obraz. No niekoniecznie. Możliwe, że się BIOS resetuje dopiero, także damy mu chwilę, bo coś płytę podświetlił teraz. Spora szansa, że będzie obraz. Jest. No i super. Czyli grafika będzie sprawna. Jeden zasilacz to też, kurde, nie ma szału niestety. A dobra, czyli wiemy, że mamy co składać. Składamy to do kupy w każdym razie. Już na sto procent. Czy pokażę, jakie tu druciarstwo zrobiłem? No dałem śrubkę inną, bo tej jednej brakowało. No chyba lepiej, żeby była inna niż, niż nie było żadnej. Chociaż no śrubka do śrubki podobna, raczej nie ma problemu. I też podkładkę od spodu, tą brakującą białą, uzupełniłem z kawałka tworzywa, po prostu dorobiłem w miarę podobną tulejkę. Ok, mamy odpalenie już w całości. Podejrzewam, że powinien odpalić. Ładnie płyta podświetlona bardzo jest. Grafika działa. Tylko niestety jest przełączona przez taką przejściówkę i tak, tak było. Znaczy ja go dostałem rozłączonego, ale wydaje mi się, że tak było. Zadzwonię jeszcze do klienta, czy takiego drugiego kabla nie mam gdzieś. Jeżeli miał taki kabel, to byłoby ok, bo to za bardzo być tak nie powinno.
Że w ogóle lepiej, nie, to jest mocna grafika G T X dziesięć siedemdziesiąt. A więc no na takim przejściówce to to jest niestety żenada. Chyba że ja taki kabel u siebie znajdę, być może znajdę. No jest BIOS, był zresetowany, zaraz tam przegrzebiemy. No i wszystko trzeba podłączać ładnie już i, i składać to i oddawać jutro. No i ten wentylator wziąłem i nasmarowałem, rozebrałem, zdjąłem zawleczki i nasmarowałem. Niestety, ale chyba wszystkie tak musimy zrobić, bo one są albo pozacierane niektóre, a niektóre mają jakieś takie śmieszne bicia, a więc niestety no chyba taka jest kolej rzeczy. Ten akurat się o dziwo naprawił, chociaż wydawało się, że ma bicie, że jest raczej krzywy trzpień niż, yy, niż do nasmarowania, jednak po wyczyszczeniu, nasmarowaniu poprawiło się mu, a więc no pewnie wszystkie tak zrobimy. No i to jest właśnie problem w takich robotach. No bo z tym zejdzie pewnie cztery, pięć wentylatorów, cztery. No dosyć dużo czasu i, i teraz no, trzeba te pieniądze odebrać. Oczyszczenie powinno mniej więcej kosztować w każdym serwisie każdego komputera tyle samo, przynajmniej tego klienci by oczekiwali, ale tutaj się robi już prawie cały dzień roboty z tym komputerem, nie? No, no i się wyjaśniło. <laughs> Pęknięte. Mamy tutaj kawałeczek. O, to powinno być w całości okrągłe takie. Taka podkładka metalowa. Ona jest pęknięta. No to by wyjaśniało dlaczego. Dlaczego ten wentylator miał bicie. A może się bez tego poskłada i będzie... O Jezu, a jeszcze to. Patrzcie to. O fuj. Widzieliście? Masakra. Dobrze, że to rozebrałem. No kręci się zdecydowanie ciszej. Zobaczymy, jak się poskłada teraz bez tej podkładki. Może będzie się trzymał, może nie odleci. Zawleczka na szczęście jest.
Jest i się założyła dosyć ładnie. No myślę, że będzie ok. Więc dwa są zrobione, dwa nie są zrobione, no ale nic, składamy tak jak jest. Zobaczymy, jak się będą kręcić, jak będzie źle, będą huczeć, to wtedy zasugeruję wymianę. Jeżeli nie, to trzeba to poskładać i po prostu klientowi oddać. Ok, udało się to poskładać. Parę rzeczy jeszcze musimy się przyczepić klientowi niestety, jak to my. Yy, ten kabel jest żółty moim zdaniem do zmiany, bo tak jak kiedyś już wspominałem, taki kabel to się nawet zapalić potrafi w, w komputerze, ja bym to zmienił. No i wentylator jeden jest wyjęty, bo raz, że nie było na niego miejsca na płycie, a dwa, że jest zatarty i tak. Ledwo pracuje, ale poza tym temperatury są mega spoko, przynajmniej w spoczynku, za chwilę to obciążymy. Yy, chłodzenie jest poprawione. W stronę teraz jest wylot w tył komputera, zawsze staram się tak robić i to jest chyba najlepszy możliwy sposób. No powiem szczerze, że jest rewelacja. Temperatura po dziesięciu minutach testu dobiła do czterdziestu sześciu stopni maksymalnie. No to jest coś niesamowitego, no ale no duże chłodzenie robi robotę. Duża pojemność ciepła, pewnie się nagrzeje gdzieś tam po jakiejś godzinie grania. Do sześćdziesięciu stopni może nawet, ale to i tak jest rewelacja. Potencjał na podkręcanie jest ogromny, a to jest i piątka sześć tysięcy sześćset K, także pewnie ktoś kiedyś go w przyszłości będzie chciał podkręcać. Tylko zasilacz jest do zmiany, do podkręcenia. No szybko na internecie jeszcze sprawdziłem, ile mocy taka grafika może pobrać. Gdzieś tam zgodnie z notą katalogową grafika może pobrać do stu pięćdziesięciu watów mocy. Na linii dwunastowoltowej jednej, bo w tym zasilaczu są dwie linie, dwanaście voltów. Jedna może oddać osiemnaście amperów, co w przeliczeniu plus minus daje dwieście tam szesnaście watów. Czyli teoretycznie powinna, powinien ten zasilacz tą grafikę unieść, no ale do tego jeszcze dochodzi obciążenie procesora, chociaż to jest druga linia, także nie będzie problemu. Ale to nie wiem, czy, czy taki chiński kabel jest w stanie przenieść. Jest w stanie przenieść dwieście watów, czy to nawet te sto pięćdziesiąt, bo ja takie kable już spalone widziałem i przetopione, także to ja sugeruję wymianę. No i do tego domontujmy sobie jeszcze reklamację. W niedzielę wrzuciłem film z Legionem, którym, w którym zmieniałem K B C, wszystko było ok. Komputer przestał yy, pracować na zasilaczu po, po kilku dniach. Wiadomo, ja go nie składałem do końca, ja go tylko odpalałem i u mnie działał. No niestety spora szansa, że, bo już trochę nad nim posiedziałem, drobnicę przemierzyłem. W ogóle brak napięcia poza kluczami wejściowymi. Nie budzi się tak jakby, mimo że jest sygnał, A C, A C D T detect jest sygnał. Mimo to nie wstaje ta płyta.
W ogóle nie jest zasilana, nawet nie chodzi o to, że detekcji może nie być na zasilaczu, bo... O, wróć, bo zaplątałem się, bo tam detekcja jest na, na dwa sposoby rozwiązana. Sygnał A C Detect jest, A C D jest wystawiany w momencie, kiedy w ogóle pojawia się dziewiętnaście woltów przed kluczami już. Mamy jeden klucz, drugi klucz. One są domyślnie zamknięte. Napięcie pojawia się tu na wejściu na gnieździe zasilania. Jeżeli już na gnieździe jest napięcie, to tam przez rezystory podciągające jakąś tam drabinkę rezystorową yy, powinno trafić na układ zasilania charger yy, sygnał dwa, o poziomie dwa przecinek sześć wolta, że jest napięcie. I to dla niego jest sygnał do otwarcia kluczy pierwszego, drugiego. Mierzy sobie spadki napięć na nich. Jeżeli są ok, nie ma, czyli to mu daje znać, że nie ma zwarcia, bo to sprawa ma sobie wylicza pobór prądu na tej podstawie. Jeżeli nie ma zwarcia, to on jest w stanie wtedy dopiero nawiązać czy komunikację, czy zasilić linię tą, bo w tym wypadku nie ma komunikacji, w wypadku Lenovo jest rezystorowa. Zasila tą linię już detekcji zasilacza, czy jest dobra moc i rozpoczyna ładowanie baterii. Natomiast on zawsze powinien pracować na zasilaczu, niezależnie od tego, czy zasilacz jest dobry, czy ma rezystor w końcówce, czy nie ma, czy są tylko plus i minus, powinien pracować, nie powinien ładować baterii. A on nie pracuje w ogóle, na żadnym. Znaczy nie na żadnym, bo pracuje na, pracuje na moim serwisowym, o dziwo. A nie pracuje na oryginałach, dużo mocniejszych. A więc plan jest taki, że zmieniamy charger. Mamy taki charger, bo to jest B Q siedemdziesiąt, nie wiem jaki, zapomniałem. Natomiast wiem, że taki charger gdzieś mam na serwisie. Zamawiałem go przy okazji Acera kiedyś tam, no nie? Nawet to pokazywałem na którymś filmie. I mam, bo zamówiłem wtedy dwa, tam był ten problem, że on nie przyszedł, ale jednak, jednak go dosłali. Mam ten charger, zmieniamy go. Moim zdaniem tu jest jakaś, jakiś zły odczyt wartości wewnątrz samego chargera. Drobnica przemierzona, wszystko jest ok.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave.
Dobra, sytuacja jest taka.
To the system, I don't wanna be a slave.
Układ jest zdjęty.
I've been doing shit my way, uh, or the highway.
Zaraz nowy układ będziemy sobie pobierać. Zaraz to też zobaczycie.
And in the driveway is a nice range.
Yy, będziemy pobierać. Płyta w tym czasie, żeby nam nie stygła, jest na podgrzewaczu.
Cause I grind through the climb.
On już jest wyłączony, ale tu zagrzany był do stu stopni. Teraz sobie już tu spokojnie stygnie. Płyta jest w dotyku ciepła, nie jest gorąca.
Anything you want,
Także, żeby temperaturę utrzymała, żeby nam nie stygła w tym czasie. Bierzemy się do roboty.
they deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel Low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go,
Sytuacja na przy K B C, nie za bardzo go chce się lutować, a więc go skalpelem troszkę szturchniemy.
Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. Uh, that's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Uh. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. Uh, and even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 slow, you can still go. Go, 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 still go. I never answer to no, man, I still go.
Okej, no i kładziemy układzik na płycie. Najpierw trzeba zadbać sobie o jego pozycjonowanie. Chociaż nie, najpierw trzeba jeszcze po-, pocynować odrobinę pady na płycie. I tu cyny nie ma się co bać, że będzie za dużo. Zwykle, nawet jeśli jest za dużo, to ona wypływa, nie robią się zwarcia między nóżkami. Nie ma raczej o to obawy. Mnie się przynajmniej nigdy nie zdarzyło. Raczej bym się bał niedolutowania tutaj w tym momencie niż, niż za dużej ilości. Nawet mogę na próbę, jeżeli ktoś w to by nie wierzył, to z tej strony jest zrobiona zlewka między pinami. I niech tak zostanie. Resztę zrobię dobrze, a to zostawię zlewkę, zobaczycie, że to się nic nie dzieje. Ważne jest, żeby na tym padzie nie było zbyt dużo cyny. Cyna dobrze trzyma, jak jej prawie nie ma. Takie jest powiedzenie.
Oj. Źle sobie zrobiłem, bo tu sobie zdjąłem cynę, zaraz sobie dołożę. Ok. Teraz tak, układ do pensety bierzemy. Układ bierzemy w pensetę. Ja biorę w ten sposób, nie biorę samymi łapkami, bo lubi spadać. Do lewej ręki gorące powietrze. Mam sobie troszkę większy nawiew, bo to płyta jest dosyć gruba, czterysta stopni, trzysta dziewięćdziesiąt pięć stopni ustawione. Układ w rękę i najpierw cynę rozpuszczamy i potem dopiero układ kładziemy, żeby jego za długo nie grzać, żeby się nie uszkodził temperaturowo. Musi być widać, że cyna się rozpłynęła. Wy tego w kamerze nie zobaczycie, ale w mikroskopie to widzę dosyć wyraźnie. Bez podniecania. Grzejemy długo. <clears throat> Lepiej to polutować dobrze niż źle. Nie ma się co bać, płyta jest przygotowana na temperaturę. Układ nam tu musi zatańczyć i sam się wypozycjonować. Powinno być ok. Wygląda przynajmniej z góry, że jest, że jest równo. Teraz póki płyta ciepła, topnik, soldering w rękę i oblutować. Na zimnej płycie tego nie zrobicie tak łatwo. Zawsze jak byłem amatorem jeszcze, znaczy dalej może jestem, ale jak nie umiałem tego lutować, to się wkurzałem, że to nie chce się tak pocynować jak na filmach. Oni mają ciepłe płyty, dlatego im to idzie dobrze. Nikt tego nie chciał mówić, a, a każdy miał ciepłą płytę i to dlatego tak fajnie szło. Nawet najlepszą stacją na zimnej płycie tego tak nie oblutujecie. O, teraz wyszło super.
Że też nie wiem, bo nie miałem nigdy stacji, chociażby J B C. Ale myślę, że na zimnej płycie można o tym zapomnieć, żeby to tak zrobić. Teraz jak ktoś spostrzegawczy, to może widzi, chociaż pewnie aż tak nie. Ja to w mikroskopie widzę. Tu mi się zrobiła zleweczka cyny. Te układy trzeba poprawić luty, bo no jednak grzeje się, to ciśnienie jakieś tam jest, ta cyna się może przemieszczać. I te układy się lubią poderwać. No na zimno tego zrobić się nie da. Sorry za rękę w kadrze, ale ja to w pierwszej kolejności muszę polutować dobrze, a w drugiej kolejności muszę to nagrać. Nie odwrotnie. Dobra. Czyścimy, zobaczymy, czy układ równo siedzi, bo może, może nie jest tak wcale dobrze, jak się cieszę. Też między nóżkami, jeżeli są, jeżeli jest topnik, to nie zobaczycie, czy układ siedzi poprawnie. Trzeba go dosyć dobrze wyczyścić i znowu metoda mogę Wam sprzedać. sto pięćdziesiąt stopni, maksymalne ciśnienie na stacji. I wydmuchujemy topnik spod układu. Dobra, dla mnie już jest chyba kolejny dzień, albo nawet dwa dni później, bo się zakopałem w tych, w tych robotach wszystkich. Zaraz Wam tłumaczę, co było nie tak z tym Lenovo, z tym K B C, na które właśnie robię reklamację. Już Państwu tłumaczę. Do dyspozycji mieliśmy tak. Zaraz zresztą pokażemy cały dokładnie schemat, jak odbywa się detekcja zasilacza w tym modelu. Przełączmy się na schemat połączeń logicznych. Wjeżdżamy sobie na układ przetwornicy zasilania. Mamy dwa klucze. Pierwszy, drugi klucz, MOSFETy wejściowe. Sterowane są, i bramka jest, i tak bramki są połączone, a więc otwierane są te MOSFETy naraz. Potem mamy jeszcze rezystor pomiarowy. Tutaj wartość spadku napięcia musi się zgadzać dla układu ładowania, który zadecyduje, czy te klucze przypadkiem nie trzeba zamknąć. Natomiast one powinny być domyślnie cały czas otwarte. Zamknięte tylko wtedy, jeżeli coś jest z tą linią nie tak. No i w momencie, kiedy zresztą bardzo polecam kurs naprawy płyt głównych na forum Elwicom. Też tam się właśnie przy tej naprawie, <clears throat> przy tej reklamacji posiłkowałem tamtymi informacjami, bo trzeba sobie przypominać takie rzeczy, łatwo się zapomina. A więc tutaj sterowanie bramkami jest z tego układu. Gdzieś tam jeszcze jest niżej narysowany układ zabezpieczenia linii, ale to jest ta linia adapter I D, czyli już tego pinu, wykrycia mocy zasilacza. I ona na razie nie była problemem. To powinny być trzy wolty always, one nie są always, one są tak naprawdę załączane dopiero z głównej linii trzech voltów, a więc yy, Ten pin musiał być martwy w momencie, kiedy ja podłączam zasilacze, bo jeszcze nie zasilona była ta przetwornica. Dochodził, owszem, znaczy inaczej, nie było napięcia tego tutaj P trzy. Dochodziło napięcie tutaj z V I N i P T R, tą diodę sprawdziłem, wszystko było ok. Detekcja, potem jeszcze jest A C D, czyli rzeczywista detekcja, tutaj jest rezystor trzydzieści dziewięć kilo, jest on ok, sprawdziłem go, ten sześć przecinek dwa kilo sprawdziłem. Tu jakieś dwa przecinek sześć wolta na tej linii, czyli wykrycie powinno być, stan był wysoki. Mimo to klucze się nie otwierały. Dlaczego? Bardzo prosta usterka, lepszej być nie może. <clears throat> Oczywiście już zmieniłem układ ładowania, już MOSFETy zmieniałem, bo jakieś upływności, yy, bramka dren mogą powodować brak otwarcia kluczy. No wiadomo, główna linia nie była zwarta, bo laptop się potrafił czasami uruchomić. Nawet zresztą miernik to pokazywał, że nie zwarta, a po podaniu napięcia na P R dwieście jeden rezystor pomiarowy płyta wstawała. Poprawnie, z, popar-, z poprawnym poborem. Resetował się BIOS, także ta płyta była sprawna za kluczami. Tylko co się dzieje, że, nie przebi-, że klucze się nie otwierają? Mianowicie oryginał zasilacza był spieprzony, to było już wiadomo. Klient zamówił zamiennik, który kurwa nie otwierał bramek. <clears throat> To trzy dniówki mnie kosztowało. Dopiero dzisiaj wziąłem oryginał Lenovo, który na spokojnie tą płytę, tylko że słabszy, ale na spokojnie tą płytę zasila, już otwierają się klucze. Także problem cały czas był w zasilaczu. Zamiennik, no Greencell, no chuj tam powiem. <laughs> Greencell zamiennik nie ładował, ma napięcie, jest wszystko z nim ok. Też ja mam taki problem bardzo często z moim Ridenem. Riden to nie jest zasilacz idealny do, do serwisu laptopów, bo właśnie on bardzo mocno szumi. Ten szum na tych liniach jest na, na tyle duży, że nie otwierają się klucze bardzo często w różnych, w różnych sprzętach. No, no w laptopach, bo, no, no bo tu jest ta, ta detekcja zawsze oparta na tych dwóch MOSFETach. Czasem na jednym, ale zwykle na dwóch. A więc y, MOSFETy też zmieniałem, muszę teraz wrócić na oryginały, bo te oryginały były zajebiście mocne i, i takie muszą zostać. Natomiast, no, winny był zasilacz. I koniec, i, i po temacie, nie? A dwie dniówki czy trzy poszło w chuj. A więc taki z tego morał, że to, że dochodzi na napięcie zasilania i można je zmierzyć miernikiem, że jest dwadzieścia woltów, a nawet przeszło dwadzieścia woltów, to nic nie znaczy. Zasilacz może być i tak uszkodzony, także albo no niesprawny, bo ten akurat diody L E D by pewnie zasilał, czy tam jakieś byle gówno, ale laptop, y, zwłaszcza taki gamingowy, gdzie są detekcje zasilacze i, i wrażliwe przetwornice, może nie wstawać. Dobra, no i jeżeli chodzi o ten komputer, to się z wami żegnam. Yy, czyszczenie przeprowadzone chyba najlepiej jak można było, wyczyszczone doku-, dosyć dokładnie wszystko. Na elektronice nie ma grama kurzu, na obudowie zresztą też jest wyczyszczona, nawet wierzch obudowy tam pędzelkiem przemyty, żeby było już tak bardzo fajnie, bardzo ładnie. Też klient to prosił, żeby go dobrze wyczyścić i jest to zrobione. Wentylatory dwa się udało zrobić, bo były rozbieralne, dwa się nie udało zrobić, bo nie były rozbieralne. No ale no taka już jest kolej rzeczy, no jeżeli czegoś nie da zrobić, to nie robimy.
A jeden w ogóle nie został założony, bo tak bił i tak brzęczał, że, że to było bez sensu. Klient o tym oczywiście wie, jeżeli chce, tam może sobie zamówić nowy czy coś. Ten kabel proponowałbym wymieniać. No ale jeżeli zostanie, no to już nie w mojej kwestii to jest, chyba że będzie klient to chciał zrobić u mnie. Także dziękuję za oglądanie, do następnego, cześć.